Czy używacie filtrów zmieniających twarze dostępnych na popularnych platformach? W jakim celu ich używacie? Czy dlatego, bo tak jest zabawniej? A może dlatego, bo wasza twarz bez filtra wydaje wam się mniej atrakcyjna? Kiedy nagrywałam y, ostatni film o pięknie i młodości, y, od razu przyszło mi do głowy, że następnym tematem, który chciałabym poruszyć w takiej pogadance, jest y, temat filtrów na social mediach. Jakoś mi się te tematy dobrze uzupełniały. Miałam zaczekać z nagraniem tego tematu do końca przeprowadzki, no bo właśnie się przeprowadzamy, ale pojawienie się filtra Bold Glamour i zamieszanie, jakie on wywołał, stało się silnym bodźcem do nagrania tego materiału. Porozmawiajmy o filtrowaniu rzeczywistości i o aplikacjach, które są źródłem nie tylko rozrywki, ale też pogłębiania naszych kompleksów oraz pojawienia się nowych problemów psychicznych. Pierwszą swoją sławę filtry zdobyły na Snapchacie i były raczej zabawne niż upiększające, chociaż też nie do końca. Zabawne psie pyszczki czy żyganie tęczą połączone było bowiem z wygładzeniem skóry, powiększeniem oczu i ogólnie nadaniem takich cech, które raczej są kojarzone z mangą czy anime. Były cute. Filtry ewoluowały. Pojawiały się i pojawiają filtry, które mają nas pobrzydzać, ale nigdy nie były one i nie są tak popularne jak te, które mają za zadanie polepszać, poprawiać nasze rysy twarzy, czy nas po prostu upiększać. Wielu użytkowników mediów społecznościowych nie wrzuca nawet najdrobniejszych relacji, najzwyklejszych relacji, czy tych nawet najbardziej dramatycznych, bez uprzedniego nałożenia filtra na swoją twarz. Coraz nowsze filtry mające poprawić nasze twarze robią furorę, zwiększając jednocześnie popularność platform, na których możemy je znaleźć. Z twoją twarzą jest chyba coś nie tak. Filtr, o którym od niedawna wszyscy mówią, to Bold Glamour na TikToku. Bardzo realistycznie zmienia on nasze rysy twarzy w czasie rzeczywistym i działa nawet wtedy, kiedy przetniemy na przykład obraz ręką czy przyłożymy rękę do twarzy. Dostajemy obraz twarzy zmienionej tak, że śmiało moglibyśmy te zmiany przypisać na przykład makijażowi. Niby niewinna sprawa, jednak w czasie rzeczywistym filtr intuicyjnie naprawia nasze rysy twarzy tak, aby pasowały one do obecnych kanonów urody. Wysmukla nos, powiększa usta, rozjaśnia oczy i nadaje im taki foxy eyes, modeluje brodę, wygładza skórę. Jeśli wcześniej nie mieliśmy kompleksów związanych z naszą twarzą, no to teraz możemy je już mieć. W końcu nasze rysy zostały naprawione. Czy to oznacza, że wcześniej było coś z nimi nie tak? Czy nie pasowały do pojęcia ładne, skoro w znaczący sposób się zmieniły? Co z osobami, których cechy urody są skrajnie inne niż te preferowane przez filtry? Na przykład z osobami ciemnoskórymi, których cechy urody są zupełnie inne niż cechy urody osób z Europy Środkowej. Jaki to jest sygnał dla dorastającej osoby, która nie otrzymuje tylko lekko podrasowanej swojej wersji, a wersję z całkowicie wyeliminowanymi cechami e, urody naturalnymi dla jej pochodzenia? Dodatkowym problemem, jaki dostrzegam, jest patrzenie w ekran swojego telefonu zupełnie jak w lusterko. Widzimy swoją twarz, widzimy ją zmienioną filtrami i przyzwyczajamy się do tego wizerunku, który jednak nie jest prawdziwy. Hodujemy nowe kompleksy, bo teraz możemy zobaczyć, jak wyglądałaby nasza twarz, gdybyśmy naprawili w niej defekty. Porównujemy wersję oryginalną do tej po filtrowanym tuningu. To zupełnie inny rodzaj porównywania niż do tej pory. Do tej pory jedną z pożywek naszych kompleksów było porównywanie się do gwiazd czy celebrytów. Tu warto zaznaczyć, że bardzo często obraz gwiazd, celebrytów, influencerów czy nawet naszych znajomych jest podrasowany przez programy typu Facetune czy Photoshop. A teraz weszliśmy na zupełnie inny poziom tego porównywania. Znacznie bardziej upiorny i niebezpieczny, bo jest to porównywanie się z własnym awatarem. Dysmorfofobia i Snapchat dysmorfia. Pojęcie Snapchat dysmorfia powstało w dwa tysiące osiemnastym roku. Jest to zaburzenie obrazu ciała oraz twarzy charakteryzujące się potrzebą intensywnej edycji własnego obrazu cyfrowego. W najpoważniejszym przypadku zaburzenie może powodować, że ludzie szukają zabiegów kosmetycznych w celu odtworzenia zmienionych obrazów, które prezentują w internecie. Pacjent czy pacjentka, którzy przychodzą do chirurga plastycznego z, ze zdjęciem swojej twarzy przepuszczonej przez filtr Snapchata czy TikToka yy, i proszący o to, aby ich twarz zmienić za pomocą operacji właśnie w twarz, która przypomina tę twarz przepuszczoną przez filtr, to już nie jest urban legend. To prawdziwe historie. Trzeba pamiętać, że takie filtry nadają naszym twarzom nierealne, często wręcz nieludzkie cechy wyglądu, które nie znaczy, że nie są nieatrakcyjne, czy też nie wpisują się w kanony urody. Negatywne efekty używania filtrów można zaobserwować u ludzi w przeróżnym wieku. Osoby dorosłe chcące operacji plastycznych mających upodobnić ich do swoich przefiltrowanych wersji to nie jedyne ofiary tego zjawiska. Młodzi ludzie, którzy dorastali z wizją swoich twarzy przepuszczonych przez filtry, czy małe dzieci, którym już od najmłodszych lat nakłada się filtry na twarz lub przerabia się ich twarze w programach typu Facetune czy Photoshop, to nowe pokolenia, które od najmłodszych lat były przyzwyczajone do myśli, możesz być piękniejszą i nieskazitelną wersją siebie. Wśród nastolatków borykających się z myślami samobójczymi trzynaście procent osób z Wielkiej Brytanii i sześć procent z Ameryki powiązało myśli samobójcze z wpływem Instagrama. trzydzieści dwa procent nastoletnich dziewcząt przyznało, że kiedy czuły się źle z powodu swoich ciał, Instagram pogarszał ten stan. To dane z wewnętrznej prezentacji, którą naukowcy przygotowali dla Facebooka w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku również Instagram przyznał się w swoich raportach i prezentacjach między innymi do pogarszania percepcji ciała jednej na trzy dziewczynek i do obwiniania przez nastolatki Instagrama o rosnące wskaźniki zachorowań na depresję i stany lękowe. W dwa tysiące dwudziestym roku jedenastolatka z Connecticut popełniła samobójstwo. Powodem odebrania sobie życia przez tak młodą osobę miało być uzależnienie od mediów społecznościowych. Matka dziewczynki pozwała Metę i Snap, oskarżając gigantów o zbudowanie silnego uzależnienia od obu platform, którego efektem były bezsenność, zaburzenia odżywiania, depresja oraz samookaleczenia. Skrajne uzależnienie zdiagnozowano już u niej w wieku dziewięciu lat i trwało przez dwa lata, aż do dnia jej tragicznej śmierci. Przypadki dzieci z depresją, dysmorfofobią, Snapchat dysmorfią, zaburzeniami odżywiania wynikającymi z korzystania z mediów społecznościowych są realnym problemem, który rośnie. Nakładanie filtrów na twarze dzieci właściwie od momentu ich przyjścia na świat, poprawianie twarzy w programach, o których już tu wcześniej wspominałam, czyli w Facetune czy w Photoshopie, nawet u kilkumiesięcznych dzieci czy u kilkulatków. Utrwala w dzieciach nierealny obraz ich twarzy i ciał oraz buduje niewyobrażalne kompleksy oraz zaburzenia od najmłodszych lat. Powoduje też znacząco większe, wręcz niezdrowe skupianie uwagi na wyglądzie oraz ocenianie wyglądu już w skrajnie młodym wieku. Nasze wady. Zapytałam Was na moim Instagramie o Wasze podejście do korzystania z filtrów. Osobiście Bold Glamour przetestowałam na potrzeby tego filmu, bo nie używam na co dzień filtrów. Nie używam ich na Instagramie, nie używam ich na TikToku. Uważam, że filtry, które mają za zadanie w jakiś sposób nas upiększyć czy poprawić nasze rysy twarzy, są oszustwem. Oszukujemy otoczenie, ale co gorsze, oszukujemy samych siebie. Zapytałam Was też, jaki na Was wpływ mają filtry zmieniające rysy twarzy i pojawiło się sporo odpowiedzi, że filtry nie mają na Was żadnego wpływu, co bardzo mnie cieszy, ale niestety ostatecznie dominują smutek, złe myśli na własny temat i chęć zmiany swojego wizerunku na podobieństwo tego z filtrów. Dokąd zmierzamy? To, co filtry uznają za nasze wady, ja osobiście uważam za cechy wyjątkowe, odróżniające nas od siebie i takie, które tak naprawdę czynią nas pięknymi. Mało atrakcyjna i bardzo przerażająca wydaje mi się wizja życia wśród ludzi, którzy wyglądają zupełnie tak samo jak jakieś awatary odlewane z jednej formy. Czy filtry wykończą nas, wywołując nowe i wzmacniając te istniejące już problemy psychiczne? I tu chciałabym waszej dyskusji, moi drodzy. Chciałabym, żebyście wy zabrali głos. Chciałabym zachęcić was do, oczywiście do dyskusji w komentarzach na dole, ponieważ ja nie mam odpowiedzi na to ostatnie pytanie. Może mi się wydawać. Oczywiście to jest sytuacja dynamiczna, jeśli chodzi, jeśli chodzi o filtry, jeśli chodzi w ogóle o sztuczną inteligencję i o to wszystko, co dzieje się teraz na mediach społecznościowych i nie tylko. Więc chciałabym tu was zachęcić do, do dyskusji, do zabrania głosu. Zapraszam do sekcji komentarzy. Będzie mi też bardzo miło, jeśli zareagujecie na mój film, zostawicie łapkę w górę lub łapkę w dół. E, wszystkie te reakcje zwiększają zasięgi mojego filmu i oczywiście jeśli zdecydujecie się udostępnić mój materiał, czy też moje poprzednie materiały, które wam się tutaj teraz wyświetlają, to też będzie mi bardzo miło. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do następnego. Pa.